Numery. Niech powiedzieć swojej kumpeli, co powiedzieć swojej kumpeli, że olewam partię albo idę w partię i palę blueberry. A, olewam partię i palę blueberry. A ona mi robi numery, a ja wtedy robię numery. Niech powiedzieć swojej kumpeli, co powiedzieć swojej kumpeli, że olewam partię albo idę w partię i palę blueberry. A, o, o, mamy basen. Wszedłem na blanta, wróciłem zmęczony z trasy. Że wiem jak ten basen, o. Wcale mi oświetla lasy, odbijają od szkieł czarnych. W oczach mam piękny obrazek i piękna jest nie W jej oczach to widzę kasę, zbytnio się tym nie martwię. Ona nie lubi mieć pracy, myśli, że ja się nią zajmę. Bujam głowę, znam tę nutę, myśli trochę jak Muppet.
Dobra. Taka szmata jest, szmata leci, saletra, saletra droga. A, no. Także siemano, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. To idzie, jedziesz. Już się obraziłeś? Nie, jeszcze nie. Dzisiaj rozsiewamy drugą dawkę azotu na pszenicę Zetorem. Yy, I co tam powiem? To jest odmiana R G T Specialist, posiana. R G T Specialist tu jest posiany. Nawóz, druga dawka, wysiewamy w dawce sto pięćdziesiąt kilogramów na hektar. Rozsiewam na trójce. Wtedy wychodzi idealnie sto pięćdziesiąt kilogramów. A co tak się opuścił na dół? Dlaczego? No słyszę, tak na chwilę, żeby się nie kręciło. No to jedziemy. Muszę tą szmatę zakładać, bo te filce to tam są, już się powycierały i, i wiecie, i nie... Włączamy, jedziemy. I nie trzyma, i leci nawóz po prostu.
Ładnie jest, tu jeszcze musimy środkiem przejechać. Tak mniej więcej muszę ścieżkę znaleźć na środku, gdzie będzie. Oj. Nie uciekaj, nigdzie nie jedziesz. Jest ścieżka tutaj. Tak, tu na pusto wyjedziemy do góry. O, do góry, bo tu bruzda była właśnie. No, to sobie włączymy. Jesteśmy na drugim polu. E. O, trzeba naciągnąć taśmę. O, o, ej, czekuj. A szmatę to kto wyjmie? Właśnie, szmatę to kto wyjmie? O, już by było. Stopa. Znaczy, no, prawie była. Ekstra gripa. Już by była wtopa, a czy no, prawie była wtopa. Tak. Widzimy, tu jest pszenica R G T Specialist też, jak i na tamtym polu. Czym mi to robią? O. To idziesz. Ty, szybki ten zając. Tu jest ścieżka, tu. Ładna bardzo ta pszenica, podoba mi się ona. Słabsza też na środku jest.
Widać jak siane było nawóz. Pamiętać, żeby hamować. O, tak teraz. Oj. Tu jest wyjazdek, elegancki. Ale pierw trzeba założyć szmateczkę, bo mi nawozu szkoda. Leci? No, leci. No dobrze, że leci. Tam trochę leci. Dobra, elegancko. Dobra, może tak być. Tak wygląda ta pszenica. Mm, gdzie się tak tu ubrudziłem? A dobra, nieważne. Wysoka już jest. No i dobra, dobra, jedziemy, jedziemy. Jedziemy, bo mi szkoda czasu, bo chyba... Oj. Nagrywa? Bo chyba będzie padać. Środka włączony, włączony. Jedzie tam coś? Widzę coś więcej? Jedynki będziemy ruszać. Ojej, no i co tam wam powiem jeszcze? Który dzisiaj jest? Yy, który dzisiaj czas już? dziewiętnastego kwietnia, wtorek. A jutro trzeba iść do szkoły, już mi się nie chce. Ale się teraz najechało. Dobra, jak wy będzie ruchu, to będziemy nagrywać. Yy, o, mam też film z pierwszej dawki azotu, może to tu dokleję, żeby to takie fajne w miarę było. Będziecie mieli w jednym filmie te yy, różnice, chociaż tu się wiele nie zmieniło od pierwszej dawki. Bo jak ziemię było widać, tak widać dalej. Ogólnie to jest najsłabsza pszenica nawet, wam powiem. Wapna jej brakuje. Nie wieje? To wygląda, że wieje.
Troszkę do góry. O. No widzimy, marnie to wygląda. Kwaśna ziemia tu jest bardzo. Trochę było tu wapno dane na orkę. Bo to było zaorane ogólnie, bo to był jeden pesz praktycznie. W tym miejscu był tu jeden pesz. Chyba, chyba wyrósł teraz ten pesz. Chyba pesz wychodzi. Chcę zobaczyć, bo to nie jest pszenica. Za jasne. Do góry ten rozsiewacz. Teraz. Tu jest trochę szerzej, tam jest trochę wężej. Ta bruzda. Wyłączyło się, wyłączyło się. Dobra, dawaj szmatkę zakładamy. I jedziemy na następne pole. No troszkę wieje rzeczywiście, ale to nic. Ale on tu zerzewiał rany boczne. No, nie tak dawno był malowany w dziewiętnastym roku. Ale no, pracuje w sumie od tamtego czasu, w sumie jak i zawsze pracuje, pracował. Ile mamy jeszcze nawozu? Ej, jeszcze starczy. Dobra. Jedziemy dalej. Opa. Au. To ta droga jest strasznie dziurawa. No jedziemy, nie jedzie nic. Żaden Masej nie jedzie, ani Valtra nie. Dobra. O, a, a to, co to z tym fotelem się dzieje? Dobra, fotel mi się chyba zepsuł. No, to siorpio? Kurde. Trzeba fotel naprawić, zrobić trzeba. Ten taboret już jeszcze oryginalny jest. Nim.
Jakby to tu rozsiać, czekaj. No jak widzimy, jedziemy już. Tak to wygląda. Tu mam magnes, może zapnę na rozsiewacz na chwilę kamerę. Tu jest taki klin. Tu jest jaka to jest pszenica, nie pamiętam. Nie pamiętam tej odmiany. Ale to nic. Jest ona po soi posiana. Nie? Po soi tu było zaorane. No i co to wam mogę powiedzieć?